Siemaneczko, w drugim odcinku kariery trenera Thomasa Müllera i rozpoczynamy sezon w drugiej Bundeslidze. Nasz pierwszy sezon jako trenera to macie naszą akademię, tak naprawdę scout, wytyczne, ta wytyczne skauta, raport, ale nie mamy na razie pieniędzy, by ich pozyskać. Pamiętajcie, jeżeli Wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, możecie mnie wesprzeć. Więc co, no rozpoczynamy, zaczynamy od pierwszego meczu na wyjeździe z Wehen, Wiesbaden. Czy uda nam się wygrać? W ostatnim odcinku graliśmy tylko jeden mecz, Puchar Niemiec, wygraliśmy 4-2 z Holstein Kiel. No i rozpoczyna naszą przygodę w drugiej Bundeslidze. Cel oczywiście raczej ciężko będzie awansować, ale myślę, że powalczy o górną część tabeli. Może dzięki dobrym wynikom jakiś klub z Bundesligi się na przykład skusi na Thomasa Müllera, ale powiem wam tak, no Maurice Krattenmacher to będzie chyba mój jeden z ulubionych zawodników tej serii. Chcę mieć takiego jednego piłkarza, którego będę chciał prowadzić przez tą karierę i myślę, że to będzie właśnie Maurice Krattenmacher, młody piłkarz z Bayernu wypożyczony do nas. Myślę, że może zrobić karierę. No i fajnie był takim piłkarzem prowadzonym przez nas. U Krossa był to Kendry Paez, więc tutaj jakbyśmy mieli Maurice'a Krattenmachera, czemu by nie. Niestety prowadziliśmy 2-0, ale Wehen wyrównało stan rywalizacji. No i było nieciekawie, bo było fajnie 2-0, ale mamy Cermaka. Cermak tutaj zagrał do, o Jezus, co to za nazwisko, nie wiem, ale <laughs> po prostu nie jest w stanie teraz przeczytać. 3-2, piękne wykończenie i ogólnie w tym meczu wygraliśmy 4-2. Tutaj jeszcze odbiór piłki podaje do Petkowa, no i w swoim pierwszym meczu w drugiej Bundeslidze Thomas Müller. No tu jest zwycięstwo 4-2, pewna wygrana, może nie pewna, bo prowadziliśmy 2-0, daliśmy naszym rywalom, by nas dogonili, ale na szczęście to my wychodzimy z tego pojedynku zwycięsko, wygrywając 4-2. No i pierwsze 3 punkty w naszej karierze trenerskiej lądują w naszym koncie. W drugiej kolejce mierzyliśmy się z FC Köln. No i tutaj nasz obrońca Pauli. Julian Pauli jest byłym właśnie piłkarzem FC Köln. Zagra przeciwko swojej byłej drużynie. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. No Köln oczywiście jeden z głównych faworytów do awansu. Jestem zdziwiony, że nie awansowali. Dlatego z FC Köln nam po prostu nie szło tutaj wykończenie Ditza. Urbik trochę wyszedł z bramki, nie obronił tego uderzenia. Niestety przegrywamy 1-0 z Köln. No i Köln to w tym meczu było o wiele lepszą drużyną. Kai zagrywa znowu do Ditza. Ten po raz drugi pokonuje naszego bramkarza i niestety przegrywamy 2-0. W drugiej połowie Schnellbacher chciał strzelić gola, ale niestety się nie udało. A jedyną bramkę szliśmy pod koniec spotkania, gdzie już było za późno po golu Schnellbachera. Sprzedajemy naszego piłkarza i będziemy mieli pieniążki na Akademię Manuel Fey do Fortuny Düsseldorf i on w kolejnym meczu przeciwko nami zagra.
Już w Fortunie w barwach. No i mieliśmy swoją pierwszą akcję tutaj Irakunda indywidualnie wchodzi w pole karne, prawa noga Irakunda niestety nie trafia. A niestety trafia Fortuna. Mocne uderzenie Urbik, to tak dziwnie czasami broni. Ci bramkarze coś się chyba zepsuli w tej grze ostatnio. No Fortuna też, ta drużyna z topu tabeli, z topu ligi. No i to pokazała tutaj naprawdę pecha. Mieliśmy, że straciliśmy tą bramkę, nie wiem dlaczego, ale no stracimy. Ale było nas stać na bramkę kontaktową, piłka do Ebnu Taliba i ten boom, 2-1, ładne wykończenie, ale niestety Fortuna strzela trzecią bramkę, fail, nasz były piłkarz podaje do Fermija i 3-1, no i przegrywamy drugie spotkanie z rzędu ligowe w kolejnym. Tutaj jeszcze Irakunda szył kuriozalną bramkę, nabiliśmy obrońcę rywali 3-2, niestety nam się nie udało strzelić gola, ale bramka naprawdę kuriozalna. W kolejnym meczu graliśmy, no i z kim to właśnie gramy teraz? Sandhausen to jest? Nie, co ja gadam? Z Kaiserslautern, to my jesteśmy tą pierwszą drużyną Effelsbergu, nie poznałem swojego loga. No i Krattenmacher strzela kapitalną bramkę, prowadzimy 1-0. No i w drugiej połowie, widzicie, tu Krattenmacher w centrum uwagi, ale Krattenmacher podaje do Ebna, Tuliba, Taliba, no i ten strzela bramkę na 2-0. Moritz Krattenmacher to jest przyszłość mojej kariery. No i wygraliśmy 2-0. Tutaj remisujemy z Eintrachtem Brunswick 1-1. W następnym meczu przegrywamy niestety z Bochum 2-1. Dobry mecz tam Witka, Krattenmacher znowu z bramką. Wygrywamy z Effelsberg, z Karlsruher, Jezus Maria, 1-0. No i remisujemy z Darmstadt 0-0. I tak wygląda tabela ligowa, ale na razie Akademia. Tutaj zobaczymy, z kim będę podpisywał, czy też nie, komu będę dał szansę. Tutaj ten Kun może być dobry. Lehmann, zobaczymy. Zobaczymy sobie oczywiście naszą Akademię Złotą, bo czemu by nie. Jak ona wygląda, jest kilku piłkarzy, może w przyszłości. Ale ten Kun, no nie jest taki wybitny jednak, nie jest taki wybitny, ale ten Kun jest, jednak 15 lat ma. Już chcę dać do pierwszego składu. Tutaj odrzucam piłkarzy, którzy moim zdaniem są niepotrzebni, raczej nic nie rozwiną się jakoś za bardzo. Może jakiegoś junior zadebiutuje w tym meczu, no to chyba jedyny mógłby ten Ferrer zadebiutować, ten ma mega potencjał, ale jest wolny jak na skrzydłowego, więc może mu zmienię pozycję. No i dobra, po 8 kolejkach jesteśmy na 7. miejscu, 11 punktów, więc jesteśmy bardzo blisko barażowego tam meczu. Tam trzecia drużyna gra baraż z drużyną, która się uczy, z 16 drużyną Bundesligi, więc może nam się uda. Krattenmacher jest po prostu mega. Jest po prostu mega. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się. Na razie, piąteczka.